Kochani, mam nadzieję, że już się widzimy, że wszystko jest w porządku. Miałam tutaj malutkie problemy techniczne. Nie ukrywajmy, wiecie, kochani, przecież sami, że przed chwilą byłam jeszcze w programie, dopiero udało mi się też dotrzeć. Następnie problemy techniczne, ale już jestem po to, żeby odpowiadać na Wasze SMS-y. Mam ze sobą karty Tarota oraz kartę Archanioła Rafaela. Są również tutaj przygotowane, aby po prostu móc wylosować dla Państwa poradę z kart Archanioła. Te karty są o tyle niezwykłe, że do nich nie potrzeba zadawać żadnych pytań. Wystarczy wysłać imię, datę urodzenia i po prostu dopisać Rafael, a ja po prostu wylosuję dla Państwa właśnie poradę z kart Archanioła Rafaela. <clears throat> I przejdźmy do pierwszych SMS-ów. Już przechodzę. Dobrze. Iza. I Pani Iza, już sobie notuję. Pamiętajcie, jeżeli chcecie, żeby porada była anonimowa, musicie na początku napisać wyraźnie, że po prostu jest to porada anonimowa, żebym wiedziała, że nie chcecie Państwo, abym czytała Państwa dat urodzenia oraz imion. 1983 rok. Partner na stałe. Jaką chorobę będzie widział we mnie? Czy będzie bardzo martwił się? Co emocjonalnie i z uczuć będzie czuł do mnie? Bardzo dobre pytanie. Ja już tutaj w takim razie przechodzę do odpowiedzi. Panią już sobie tutaj rozpisałam. I w takim razie ja już tasuję dla Państwa karty. Pamiętajcie, kochani, jestem z Wami dzisiaj teoretycznie do godziny 21. Praktycznie może wyjść tak, że będę z Wami dłużej. To zależy po prostu od ilości SMS-ów. Jeżeli będziecie, kochani, do mnie pisali, jeżeli będziecie wysłali SMS-y, to dostaniecie po prostu odpowiedź na nie. Będę starała się odpowiadać wszystkim osobom na wizji, żeby te osoby dostały kompleksową odpowiedź. To działa na tej zasadzie, że jeżeli wysyłacie do mnie SMS-a, to ja tutaj mogę Wam po prostu odpowiedzieć znacznie pełniej niż w przypadku, kiedy po prostu mam to 160 znaków i muszę Wam odpisać w tych 160 znakach. Sami przecież wiecie, że często dostajecie po prostu poskracane wyrazy ode mnie, bo staram się Wam powiedzieć jak najwięcej. Dobrze, już tasuję dla Pani Izy karty. Już patrzymy. Mam nadzieję, kochani, że wyraźnie mnie widzicie, że dobrze mnie słyszycie. Dobrze, Pani Izo. Według kart wygląda na to, że raczej on będzie bardzo pozytywnie do Pani nastawiony, będzie widział, że Pani się obawia zaangażować, że Pani się boi po prostu tego głębszego uczucia. Natomiast widać również, że on będzie Panią bardzo dużym uczuciem darzył, będzie Pani mogła na niego liczyć w każdej sytuacji i to jest bardzo duży plus. Powiem tak, karty mówią, że on będzie Panią starał się wspierać na każdym etapie, niezależnie od tego, co u Pani się będzie działo. Także może Pani na niego liczyć, natomiast musi się liczyć Pani także z tym, że jest to człowiek bardzo wrażliwy, dlatego dobrze by było, żeby Pani mówiła mu wprost o swoich obawach, o swoich odczuciach. Dobrze. Ja już tutaj odpisuję na SMS-a, a Wy w tym czasie, kochani, możecie do mnie pisać. <clears throat> Dobrze, już tutaj, kochani, odpisałam. Tak jak mówię, ja tutaj czekam na Wasze SMS-y. Tutaj jedna pani do mnie napisała. Tak, witam, czy program dziś na żywo się odbędzie? Tak, odbywa się, natomiast troszeczkę poszło <laughs> niezgodnie z planem, ale tak się zdarza. Tak jak mówię, problemy tutaj techniczne. No i jeszcze musiałam dotrzeć. Jak widzicie, kochani, złapała mnie burza, złapał mnie deszcz, jestem przemoczona, ale dotarłam i jestem do Waszej dyspozycji. Już odpisuję na tą krótką informację. Pozdrawiam serdecznie oczywiście. Dobrze, i przechodzę do kolejnego SMS-a, kochani. <clears throat> I tu mamy już na wizję. Pani Martyna. Już sobie Panią Martynę zapisuję. Pani Martyna, 8.10.1991. Chciała zapytać o mężczyznę, którego niedawno poznała. I to jest pan Damian. Damian, 22.08.1991 rok. Co on o mnie myśli? Czy w przyszłości jest szansa na związek? Piękne pytanie oczywiście, kochani. Osoby, które oglądają mnie w programach <clears throat> w telewizji, wiedzą, że ja bardzo lubię pytania o miłość, ponieważ, no nie ukrywajmy, ta miłość to jest sensem naszego życia. Musimy kochać, żeby czuć się pełnymi szczęścia, spełnionymi. Miłość jest takim pierwszym krokiem, żeby po prostu zmienić się na lepsze, żeby nauczyć się również okazywać uczucia osobom najbliższym. Dlatego ja zachęcam zawsze, żebyśmy, kochani, mówili dużo o tych uczuciach, żebyśmy potrafili wyrazić je słowami, ale również gestami, takimi najdrobniejszymi choćby. Dobrze. I Pani Martyno, już patrzymy. Pani Martyno, z tego co w kartach widzę, on jest pozytywnie do Pani nastawiony. Widać wyraźnie, że myśli o Pani. On traktuje Panią tak bardzo czule, bardzo dużo o Pani myśli, jest taki zaangażowany w tą relację. Zależy mu, po prostu zależy mu na Pani. Owszem, karty tutaj wskazują dobitnie, że on chciałby, żeby z tego wyszedł związek. Natomiast z tego co widzę, na ten moment jeszcze jest to niemożliwe. Dopiero w przyszłym roku będzie taka możliwość. Ja zachęcam, żeby cierpliwie poczekać, bo warto. To jest mężczyzna wart Pani uczuć, mężczyzna, na którego warto poczekać. Pozdrawiam Panią serdecznie i oczywiście życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że będzie się Pani układało i że znajdzie Pani u jego boku to oczekiwane szczęście. <clears throat> Odpisuję oczywiście, staram się to w miarę streścić.
Dobrze, udało się mniej więcej zmieścić. Mam nadzieję, że sens SMS-a, sens wróżby został zachowany. Kochani, teraz przechodzę do kolejnego SMS-a. <clears throat> Widzę, kochani, że bardzo lubicie właśnie tą formę SMS-ową, że bardzo lubicie kontaktować się SMS-owo. Oczywiście jak najbardziej jestem za, dlatego że wiadomo, że to jest najwygodniejsza forma kontaktu, natomiast zachęcam także do pisania maili, do kontaktowania się także na przykład poprzez czat, ale to już po zakończeniu programu, bo tutaj staram się odpowiedzieć jak największej ilości osób i sami wiecie, że to jest takie pozytywne, dlatego że im większej ilości osób odpowiem, tym więcej dostaniecie po prostu informacji i nie tylko. Czat jest bardzo fajny, bardzo fajny jest właśnie możliwość skontaktowania się pod numerem 0700 ze względu na to, że dzięki temu możecie rozmawiać ze mną na bieżąco. SMS jest o tyle fajny, że możecie zmieścić w nim dużo pytań, natomiast jeżeli chodzi właśnie o kontakt telefoniczny, to ja Ciebie słyszę, Ty mnie słyszysz i to jest bardzo duży plus, bo możesz zawsze dopytać, możesz na przykład również zapytać mnie o poradę z kart Archanioła Rafaela. Sami, kochani, musicie przyznać, że jest to bardzo pozytywne. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że teraz zabrałam się za pisanie książki właśnie na tematy takie typowo anielskie. Ona jest przygotowana z myślą właśnie o osobach, które chcą dowiedzieć się, jak te anioły funkcjonują, ale nie tylko. Przede wszystkim dla osób, które szukają anielskiego wsparcia, które chcą odmienić swoje życie. Mam nadzieję, że już niebawem ją ukończę i będziecie mieli możliwość wzięcia po prostu tej wiedzy dla siebie, bo to wiedza jest przygotowana właśnie z myślą o Was. Ja teraz w takim razie już przechodzę do kolejnego SMS-a, bo znowu się, kochani, zagadałam. Jak widzicie, mam do tego tendencję, natomiast to dlatego, że staram się Wam przekazać jak największą ilość informacji. I tutaj witam, kiedy się odezwie i kiedy się spotkamy z Radimem. Ja sobie tego Radima w takim razie rozpiszę. Radim 4, 12, 1977. I jak będzie się układało między nami do końca roku? Czy będą inne kobiety? I pyta Pani Ewa, już sobie Panią Ewę rozpisuję. Dobrze, Pani Ewo, mam nadzieję, że mnie Pani teraz ogląda i że po prostu będzie Pani słyszała dokładnie wszystko to, co mówię. Jeżeli nie, to postaram się to wszystko zmieścić w SMS-ie. Natomiast tak jak mówię, najlepiej jest po prostu oglądać, kiedy jestem dostępna. To jest bardzo dobra forma kontaktu.
Tylko że ja mówię sama do siebie, także naprawdę <laughs> zachęcam też, żebyście, kochani, do mnie dzwonili. Teraz ostatnio ustawiłam sobie możliwość odbierania po prostu telefonów, nawet kiedy jestem niezalogowana. Także naprawdę jest to duża możliwość. Oczywiście nie zawsze mogę odebrać, ale staram się z reguły ten telefon po prostu odbierać, kiedy dzwoni. Staram się być po prostu dla Waszej dyspozycji zawsze. Dobrze. Pani Ewo, już patrzymy. <clears throat> Pani Ewo, według kart, z tego co widzę, tutaj był jakiś problem. Był jakiś problem tutaj między Państwem i dlatego teraz jest między Państwem cisza. On owszem tutaj o Pani myśli, z kart wynika, że nawet bardzo ciepło o Pani myśli, śni mu się wręcz Pani. Natomiast problem tkwi w tym, że tutaj coś jest na rzeczy, tak? Coś sprawia, że nie do końca możecie być w tym momencie Państwo razem. Owszem, on by chciał, on ze swojej strony jak najbardziej jest zainteresowany, jednak cały czas coś stoi na przeszkodzie, cały czas coś go wiąże, sprawia, że nie może ruszyć do przodu z tą relacją. To jest bardzo duże, bardzo duże takie... On jest po prostu zaniepokojony, wiele spraw ma w tym momencie, mam wrażenie, na głowie i przez to on nie może ruszyć do przodu z tym związkiem. On chce tutaj Pani okazywać, że jemu zależy, chce pokazać, że jest Pani dla niego ważna. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy są inne kobiety, raczej nie. Karty wskazują, że owszem, pojawiają się obok niego kobiety, które on traktuje bardziej, jak tak powiedziałabym, koleżanki. To nie są osoby, z którymi mógłby stworzyć związek docelowy, natomiast te kobiety bardzo by chciały, żeby jednak on zmienił zdanie, żeby po prostu jednak wybrał którąś z nich. Natomiast one tutaj nie są przyczyną tego całego problemu, tylko te sprawy, które on musi sobie ułożyć w głowie. Dobrze, ja Panią pozdrawiam. Teraz przechodzę do odpisania na SMS-a, żeby Pani tutaj dostała jeszcze w takiej formie wróżbę, a Wy, kochani, w tym czasie możecie do mnie pisać. To jest dobry czas, żebyś napisał do mnie SMS-a, bo skoro mnie w tym momencie oglądasz, to z pewnością jest jakiś powód ku temu, prawda? Masz pytanie, chcesz zadać to pytanie, więc teraz wyślij do mnie SMS. Mniej więcej udało mi się zmieścić. Widzicie, kochani, jak to jest. Ja bym chciała Wam przekazać jak największą ilość informacji, natomiast działa to na tej zasadzie, że po prostu nie zawsze mogę. W momencie, w którym ja po prostu odpowiadam na SMS-y, tylko odpowiadam właśnie na SMS, to niestety wygląda to w ten sposób, że mam ograniczone możliwości. Te ograniczone możliwości są No przez to 160 znaków. Dlatego jeżeli jestem na wizji, jeżeli mnie widzisz na wizji, obowiązkowo wyślij SMS, bo takie okazje naprawdę rzadko się zdarzają. Ja rzadko tutaj jestem, bo po prostu innej możliwości nie mam. Ale kiedy już jestem dostępna, staram się odpowiedzieć jak największej ilości osób, żeby jak największa ilość osób otrzymała odpowiedź. Oczywiście, kochani, pamiętajcie, że jeżeli życzycie sobie, żeby SMS <clears throat> był anonimowy, na początku dużymi literami po prostu napisać anonim. Jeżeli nie, to po prostu ja będę czytała datę urodzenia oraz imię. Sami, kochani, rozumiecie, że tak jest również dla mnie wygodniej, jeżeli właśnie zaznaczacie. Oczywiście bardzo ważne jest, żebyście pamiętali o datach urodzenia, o imionach, dlatego że bez tego naprawdę jest bardzo ciężko postawić karty. Ja muszę wiedzieć, o kim, na jaką osobę po prostu te karty stawiam. Ja przechodzę do kolejnego SMS-a i to jest czas, żebyś Ty właśnie SMS do mnie kolejny wysłał, żeby Twój SMS był kolejnym do mnie. Wizja. Jestem w związku ze Zbyszkiem. Dobrze, już sobie pana Zbyszka rozpisuję. Pan Zbyszek, 19.03.1971. Nie układa nam się ostatnio. Co karty o tym mówią? Czy mamy się rozstać, czy pojawi się ktoś nowy? I pyta pani Ewa. Ja sobie panią Ewę rozpiszę. 23.01.1979 rok. Dobrze, pani Ewo. Zbigniew i pani Ewa. Ja już dla Państwa tasuję karty. To jest dobry moment, żebyś właśnie do mnie wysłał SMS-a, żeby Twój SMS był po prostu kolejnym, tak? Ja zachęcam do tego wysyłania SMS-ów, bo kochani, mamy ograniczoną liczbę czasu, naprawdę ograniczoną, bo teoretycznie ja tutaj powinnam być do godziny 21, od godziny 19. Niestety, tak jak mówię, pojawiły się małe problemy techniczne. Miałam też mały problem z dotarciem przez burzę, co zresztą widać po moich włosach, bo przemokłam do ostatniej suchej nitki. Natomiast udało mi się w końcu dotrzeć. Mam nadzieję, że te pytania będą się pojawiały, że Wy będziecie chcieli po prostu otrzymać odpowiedzi na te pytania, które są w Waszych sercach, które sprawią, że po prostu często jest tak, że macie trudności z zasypianiem, bo coś Was dręczy. Ja jestem właśnie po to, aby odpowiadać na Wasze pytania z pomocą kart Tarota oraz z pomocą kart tych tutaj, czyli Archanioła Rafaela. One naprawdę są, kochani, niezwykle, niezwykłe. To jest tak, jakbyście komunikowali się z samym Archaniołem Rafaelem, a sami musicie przyznać, taka okazja zdarza się bardzo rzadka.